Jeszcze przed powrotem nie odpuszczę sobie pójścia na ten plac widokowy, na to wzniesienie widokowe, które polecaliście mi pod jednym z shortów. Nie wiem dokładnie, jak tam wejść, dlatego błądzę, ale idę w tym kierunku. Może dobrze, najwyżej się wrócę. Siema, siema. Zaraz powinniśmy wejść na fajną górkę. Sporo ludzi tam wchodzi, bo, bo dobry widok jest na zarówno na Tatry, jak i na Zakopane. No mówiłem przed chwilą. Aha, dobra, tutaj jest chyba tylko dojście do posesji. Więc w następną uliczkę trzeba będzie skręcić, ale jeszcze się upewnię. Ale warto. Fajnie, jakby się tu dało pójść w prawo. Ale niestety się nie da. Dobra. No niestety nie ta uliczka, ale to nic. Na pewno to będzie w następnej. A już stąd są widoki całkiem fajne. Tylko zasłonięte przez drzewa. No tego ostatniego punktu mi brakuje w nagrywkach do vloga z Zakopanego. Kasprowy Wierch przed nami. No i zaraz na prawo Giewont. Bardzo ładna pogoda. Jutro ma być burza.
No i mimo tego, że końcówka wakacji, to sporo ludzi jeszcze, sporo turystów.
Terrible, yeah, but look, all the rain, everything will come. They will have a water.
No i teraz pytanie. Nie, to też podejście do prywatnej posesji. Trzeba dojść do skrzyżowania. Muszę zobaczyć góry z tamtego punktu widokowego. Jeszcze jak słońce świeci na tę górę od zachodniej strony, to wygląda bardzo dobrze. Jeszcze parę minut i myślę, że będziemy na miejscu.
Финансирование до чего-то, чтобы они могли.
Oby, oby, oby. Oby tędy. trzydzieści tysięcy kroków już dzisiaj na liczniku. Ale rekordowo było czterdzieści jeden i pół. No i już to, już to dawało w pięty.
To jest chyba dobra droga. Chyba znalazłem dobrą drogę. No, jakiś szlak architektury drewnianej, ale to akurat mniej mnie dzisiaj obchodzi. Jaka ładna drewniana robota. Antałówka dziewięć. Ale to musi być ta droga. Zostańcie jeszcze chwilę. Będziemy mieli fajny widok zaraz. Pierwszy raz z Zakopanego robię live'a. Nie było kiedy, naprawdę. Nie było kiedy. Co dzień pełno, pełno kilometrów. Ale wszystko się udało zrobić, to co było zaplanowane. A nawet w sumie i więcej. Ale to wszystko we vlogach w przyszłym tygodniu. Dobra, coś mi się zdaje, że to będzie gdzieś tu. Sporo ludzi tu wychodzi, więc ja tu wejdę. Myślę, że to będzie ta droga. Mam nadzieję. Bo jeśli się okaże, że wejść tu można tylko z drugiej strony, no to już to już niestety nie.
Ale, ale, ale ja idę szybko. Ty idziesz szybciej.
Już się światło przebija. To będzie to. Szkoda, że dopiero teraz tu przyszedłem. Ale ważne, że jestem. Jeszcze dosłownie dwieście trzysta metrów. Willa Misiak. No bez świateł. Sobie pan pojechał. Myślałem, że będzie stał. O, już widać, już widać. Już mi nogi w tyłek wchodzą, szczerze mówiąc. Ale trzeba, trzeba tu wejść. To światło oznacza, że idę dobrą drogą. Już powoli się tu góry przebijają między domami. A, cieszę się. Patrzcie. Dobra, chodźmy na tę polanę. O, można sobie tu autem podjechać. Grunt nie jest łatwy po trzydziestu tysiącach kroków. Dla... Ach, dobra. Hmm.
Grunt nie jest łatwy. Po trzydziestu tysiącach kroków dla stu dwudziestu kilo, kilo, ale widoki oddają. Zaraz Wam to pokażę. Także dzięki za polecajkę. Nie wiem już dokładnie, komu dziękuję, nie pamiętam. Sorry. Tutaj z prawej strony widać już Gubałówkę, na której ostatecznie nie byłem, a z lewej pojawia się Giewont i zaraz reszta. Cześć Harry. Teren prywatny, zakaz wjazdu samochodem, motocyklem i dorożką. Ale na piechotę sobie można wejść. No, naprawdę dzięki za tę polecajkę. Jeszcze jutro zabiorę tu ze sobą grupę, bo ciężko o lepszy widok. Myślę, że nawet z Gubałówki. To nie moje. <laughs> To nie moja puszka. Super. Jesteśmy na miejscu. Ja sobie tutaj siadam na chwilę. No to powiedzcie, co tam u was słychać. Tak mi się czas zagubił, że nawet nie wiem, szczerze mówiąc, jaki dzisiaj jest dzień tygodnia. Yy, piątek pewnie. Czyli macie weekend. Próbuję tak sięgnąć wzrokiem, gdzie my byliśmy, czy to dzisiaj, czy nie dzisiaj.
Na pewno wszystkie te doliny na prawo od skoczni były zrobione w tym tygodniu. No i gdzieś tutaj chwila. Tak, tamtędy do Kuźnic. Za tym, za, za ten Giewont i Giewont od drugiej strony. Na hali Kondratowej widzieliśmy kawał drogi i wszystko na piechotę. Nigdzie nie jechaliśmy. No to dla mnie takie dzisiaj pożegnanie z tymi górami, bo ostatnio byłem tu dziewięć lat temu. No i mam nadzieję, że teraz przerwa będzie krótsza. Witaj, Filip. O, ale fajnie się tak położyć. Po trzydziestu tysiącach kroków. Zaraz będę kończył, bo muszę iść się wykąpać i dzisiaj wcześniej spać. Ciekawy jestem jeszcze jutro tego widoku o wschodzie słońca.
Nie wiem, jakie są. Wiem, że wczoraj otworzyli. Chodź tu, piesek. No to nie wiem, co chcecie. A to nie wiem, jakie to jest kolejki. Ja chodzę do Ja chodzę albo do Cracovii, albo do
Dobra, żegnam się z wami. Żegnam się z wami. Do zobaczenia na vlogach albo kolejnych live'ach z wycieczek. Cześć.